Siema widzowie, dzisiaj lekki przegląd i kilka propozycji dla Was dobrych inwestycji na Source'a dwójkę. Pogadamy sobie w skrócie, ale jeszcze tylko szybkim wstępie odcinka, wiadomo, sponsor odcineczka, jakim jest strona SkinsMonkey i jest konkursik dla Was ze stronki na tego Glocka żywiołaka wody po testach. Konkurs jest w ciągu tygodnia, za tydzień będzie rozdawany. Zostawcie tylko suba, lajka. Fajnie, jakbyście zrobili jakąś wymianę, oczywiście będzie sprawdzany na SkinsMonkey. Plus do tego właśnie jakiś komentarz pod jakimkolwiek z tych filmów w tygodniu, które się pojawią. I tak bierzecie udział i po prostu możecie sobie wygrać takiego gloczka żywiołaka wody, więc serdecznie polecam. I SkinsMonkey, strona do wymieniania waszych skinów oczywiście, link w opisie, darmowe $5 z kodem ELZARD przy wymianie, więc spoko opcja. Strona wam oferuje 35% przy wpłacie z moim kodem, też jest spoczko, przy 100 dolarach dostajecie 35 i do tego jeszcze strona wam nie wlicza ceny naklejek, przez to tutaj możecie sobie, jak ktoś jest chętny oczywiście, poznajdować jakieś fajne krawciki i je wyjąć. Wiadomo, zawsze tu trochę można drożej potem opchnąć na Steamie, jeżeli znajdziecie coś naprawdę fajnego, jakieś naklejeczki z potencjałem. Ludzie to kupują, wiadomo, trzeba trochę poczekać na rynku z tym, ale można na tym naprawdę sporo zarobić, tak samo jeżeli chodzi o wpłatach dodatkowo, więc spoko moim zdaniem opcja do ładowania sobie pieniążków na Steama. No i przede wszystkim jest spoko inwestycja na Source'a dwójkę, bo wiele z Was pewnie inwestuje pod Source'a dwójkę i ja Wam pokażę dzisiaj, wiadomo, kilka moich faworytów według mnie pod Source'a dwójkę. I przede wszystkim jest to cały Antwerp i Antwerp w holo. Antwerp w holo stosunkowo jest tańszy od Sztokholmu w holo, czyli jest lepszą, znaczy, o kurde, ciężko tak to nazwać. Według mnie Antwerp jest trochę lepszą inwestycją od Sztokholmu aktualnie, jeżeli bym tak patrzył cenowo. I wygląda troszkę lepiej, chociaż Sztokholm też jest dobrą inwestycją, ale według mnie Antwerp przez to, że jest trochę tańszy, prezentuje się lepiej, plus do tego, jak wiecie, holo będzie wyglądać lepiej po prostu na samym Source dwójce i ładnie będzie to wyglądać, więc popyt na te holo będzie większy. Jeżeli popyt będzie większy, będą ludzie to bardziej naklejać i wszystko będzie się jakby lepiej leciało z tym, plus będzie większa ilość graczy, więc moim zdaniem większość naklejek, możecie sobie oczywiście sprawdzić wielu youtuberów na YouTubie, ja sam też wrzucałem kilka, jak wygląda holo w grze w CS-ie, więc możecie sobie nawet u mnie sprawdzić, coś tam jest, a chociaż tam dużo materiałów nie ma, więc jak ktoś chce konkretne naklejki sobie posprawdzać, to oczywiście można na YouTubie zajrzeć właśnie, jak to będzie wyglądać na Source 2 i popatrzeć, co według nich was wygląda i prezentuje się dobrze pod inwestycje, no ale przede wszystkim Antwerp w holo prezentuje się naprawdę solidnie. Co lepsze, Antwerp sobie powolutku rośnie cały czas do góry i możemy to właśnie zauważyć na przykład na kapsułach z Antwerpu, które sobie... O, coś źle wpisałem? A, bo tak, logo drużyny jest. Kapsułach z Antwerpu, które sobie tutaj powoli rosną. Legendy 5.32, po prostu sobie, nie ma takich strasznych zwyżek, ale znaczy tutaj w sumie taki lekki podjazd był, no nawet sporawy w sumie, jak na przeciąg 4 dni, z 4,400 do 5, to nawet duży bym powiedział. I tutaj też to wszystko w sumie powolutku sobie leci. Jeden z moich faworytów, czyli w sumie kandydaci, tak naprawdę chyba mój największy faworyt, Bardzo lubię ten pojemniczek przez sam fakt, jakie są naklejki typu 9Z, Complexity, Eternal, Outsidersi, Spiritki. Ja bardzo lubię te naklejki, jestem fanem inwestowania w nie, więc tutaj cieszy mnie, jak ta kapsuła rośnie i ja ją strasznie lubię. Przede wszystkim cena też jest przyjemna dla oka, no bo 3 zł, nie oszukujmy się, nie jest to jakaś spora cena do inwestowania. Więc jeżeli chodzi nam o Antwerp, to naprawdę ładnie to wygląda. Jeżeli chodzi o RMR-y, głównie o kapsuły, prezentuje się to też tanio. Wiadomo, no to jest RMR, który stosunkowo kiedyś pewnie będzie coś kosztował, coś nie coś, ale no powiem tak, w porównaniu do Antwerpu moim zdaniem Antwerp zdominuje RMR, ale wiadomo, ten Source 2 może też przyspieszyć tutaj wzrost cen na RMR-ze, więc jeżeli ktoś jest też jakoś tam RMR-em zainteresowany, to również można w to jakoś, oj, nawet rynek nie chce pokazywać tych kapsuł, co jest, można coś tam sobie lekko wlecić. Jeżeli tutaj widzimy, to RMR w sumie nawet lekko tutaj można powiedzieć, że sobie spada cały czas z ceny. I teraz można sobie zadać to pytanie, do jakiego momentu będzie spadać. Moim zdaniem przy wyjściu Source'a dwójce możemy mieć spory pik, chociaż nie mówię, że to oczywiście jest pewniak. Też jak wiecie, folie mają też swoje szanse, ale to dla zagłębionych. Musiał powstać specjalny film o foliach. Byśmy opowiadali o tym, pogadali sobie troszkę. Wydaje mi się, że teraz nie ma co też gadać o foliach. Ja generalnie jestem, jeżeli chodzi o Source'a dwójkę, bardziej fanem holo i wyglądu holo. Folie też są ładne, oczywiście nie mówię, że nie są ładne, bo są ładne, ale jestem większym fanem holo. I wydaje mi się, że to jednak ludzie polubią bardziej holo, chociaż folie też pewnie pikną i samo to, że folie są rzadkie i nie ma ich w najnowszych eventach, robi z folii dobrą inwestycję, więc też dla zainteresowanych radzę sobie spojrzeć tutaj na folię. Jeżeli film wam się spodobał, zachęcam do subskrybowania, lajkowania. Trzymajcie się widzowie, to było na tyle, miłego inwestowania, cześć, cześć.